Z Ewangelii według świętego Mateusza. Od godziny 6 do godziny 9 ciemność okryła całą ziemię. Około godziny 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachtani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił?
Dzisiaj porozmawiamy o samotności. Samotność pośród ludzi, której tak wiele osób doświadcza, zwłaszcza w ostatnim czasie, w tym czasie różnego rodzaju obostrzeń, kiedy relacje międzyludzkie są mocno ograniczone, były ograniczane. Czy samotność jest znakiem czasów, w których żyjemy?
No właśnie, z jednej strony człowiek ma prawie wszystko, czego pragnie. Ten dostęp do wszelkiego rodzaju dóbr, zdobyczy technologii jest dzisiaj bardzo, bardzo szeroki i można powiedzieć, w jakimś sensie jesteśmy syci tym wszystkim, że czujemy się tacy napełnieni, a jednocześnie jesteśmy tacy samotni. I pandemia trochę to też pokazała, że kiedy weszliśmy w świat wirtualny, zarówno w szkole, jak i w pracy, to z jednej strony, jeżeli człowiek ma rodzinę, męża, żonę, dzieci, no to się okazało, że to był dosyć taki trudny czas i człowiek pragnął jakiejś tam samotności takiej chwilowej. A z drugiej strony to obnażyło prawdę też o nas, jak bardzo w świecie współczesnym człowiek jest sam, jak potrzebuje drugiego człowieka, a trzeba by powiedzieć jeszcze inaczej, jak człowiek bardzo potrzebuje Pana Boga. W jakimś sensie no, spełniają się te słowa kardynała, ówczesnego kardynała Ratzingera, późniejszego papieża Benedykta XVI, że Kościół XXI wieku właśnie będzie taką oazą na pustyni. I to wołanie Jezusa z krzyża, Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, no jest takim krzykiem człowieka właśnie tego świata. Człowieka, który potrzebuje Boga, chociaż tak często jest daleko od Niego. Albo nawet człowieka walczącego z Bogiem, z wiarą czy z Kościołem. I te słowa Psalmu 22 warto też zaznaczyć, nie tylko są taką skargą, takim wołaniem, a może raczej wypadałoby powiedzieć wręcz krzykiem rozpaczy, Boże, gdzie jesteś? To ten psalm kończy się dziękczynieniem za wybawienie od śmierci. I to się dokonało w osobie Jezusa Chrystusa, kiedy trzeciego dnia Chrystus zmartwychwstaje. Ale to też jest taka zapowiedź i dla nas, że nie ma takiej sytuacji, nie ma takiej chwili i takiego nieszczęścia, z którego Chrystus by nas nie wyprowadził.
I tu jest chyba nadzieja, bo rzeczywiście te słowa są bardzo mocne i gdybyśmy się tylko zatrzymali na tym zdaniu, Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił i nie przyjrzeli się, co jest dalej, nie wczytali dalej też właśnie w psalm, z którego, 22, z którego one są przywołane, to faktycznie można by było popaść w taką beznadzieję, w poczucie, no tak, Bóg opuszcza człowieka.
No, ta samotność Jezusa na krzyżu, ona dla nas jest też potrzebna, bo Jezus stał się do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu, a więc tak jak każdy człowiek przechodził przez cierpienie, także przeszedł przez bramę śmierci, więc tym bardziej właśnie w Chrystusie odnajdujemy taką nadzieję, że Pan Bóg pozwolił doświadczyć tego, czego my też doświadczamy na co dzień. A więc Bóg nie jest gdzieś tam daleko, który tylko mówi, jak mamy żyć, jak mamy postępować, Bóg, który daje nam przykazania, ale Chrystus przeszedł taką samą ścieżkę jak każdy człowiek, oczywiście nie posiadając grzechu i nie popełniając żadnego grzechu, ale w cierpieniu w jakimś sensie zjednoczył się z każdym człowiekiem i co więcej, człowiek cierpiący, człowiek, który odkrywa jakiś bezsens swojego życia, tym bardziej może szukać ratunku w Jezusie. Choćby takim krótkim stwierdzeniem: Jezu, ratuj mnie, Jezu, pomóż, lub tym pięknym stwierdzeniem, które przekazał nam Pan Jezus za pośrednictwem siostry Faustyny: Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Powiedział ksiądz, że ta samotność była potrzebna. Może właśnie jest tak, że ona była potrzebna nie tylko tam na krzyżu Panu Jezusowi, ale jest potrzebna każdemu z nas. Po to, żebyśmy mogli dostrzec, żebyśmy mogli po pierwsze usłyszeć Pana Boga, żebyśmy mogli w naszym życiu w końcu odkryć to miejsce właśnie dla Niego, żebyśmy znaleźli to miejsce dla Boga w naszym życiu.
To zdanie Chrystusa z krzyża jest dla nas wszystkich, może zwłaszcza dla tych, którzy w tym roku przeżywają różnego rodzaju trudności, tragedie, jakieś problemy. Właśnie może warto tymi słowami też się modlić, słowami Psalmu 22, a możemy być pewni, że przyjdzie taki czas, w którym będziemy dziękować Panu Bogu za to dobro, które nam wyświadczył.
Nie bójmy się trudów, nie bójmy się samotności.
I nie bójmy się prosić Jezusa.
Dziękuję bardzo.